Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Państwa. Ja nazywam się Tymoteusz Romanowski, a to jest wydanie urodzinowe w programie myPolitics. Moim i Państwa gościem będzie pan Piotr Mazurek, pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej w Polsce. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pierwszym pytaniem, jakie panu ministrowi chciałbym zadać, to jest, jak rozwinięta według pana jest aktualnie polityka młodzieżowa w Polsce?
W moim przekonaniu ona jest w tej chwili całkiem mocno rozwinięta, chociaż długo trzeba było na to czekać, bo dopiero w ostatnich latach konkretne rzeczy się w tej sprawie zadziały. Zresztą mieliśmy ostatnio delegację ze Słowacji i parlamentarzyści różnych opcji politycznych z tego kraju byli pod wrażeniem tego, jak u nas mocno te kwestie zaangażowania młodych ludzi w życie publiczne są rozwinięte. Chcieli wiele naszych rozwiązań implementować u siebie, więc jest to też taki trochę zewnętrzny głos, który pokazuje pewną perspektywę oceny tej kwestii. A jeżeli chodzi o konkretne elementy, w tej chwili mamy od 2 lat działającą Radę Dialogu z Młodym Pokoleniem, nowy, pierwszy w historii Polski taki organ, który jest organem stałego, systemowego dialogu pomiędzy przedstawicielami władz publicznych a reprezentantami środowisk młodzieżowych. Mamy przy szeregu ministerstw, instytucji kultury, przy panu prezydencie także młodzieżowe organy doradcze, też nowość w ostatnim czasie wprowadzona. Został ustanowiony Urząd Pełnomocnika Rządu do Spraw Polityki Młodzieżowej rok temu. W tym roku na wszystkich szczeblach samorządu ustawowo umocniliśmy młodzieżowe rady, czy na poziomie powiatowym i wojewódzkim to w ogóle utworzyliśmy, na poziomie gminnym umocniliśmy młodzieżowe rady z bardzo silnym katalogiem kompetencji, które są już na poziomie ustawy gwarantowane. No plus organizujemy w tej chwili konsultacje we wszystkich częściach Polski, które mają w sposób partycypacyjny doprowadzić do wypracowania nowej wieloletniej strategii polskiej polityki młodzieżowej, więc to jest czas, kiedy młodzi ludzie mają głos, kiedy państwo ten dialog prowadzi i myślę, że warto z tych różnych instrumentów korzystać.
Kolejne pytanie, jakie właśnie chciałbym zadać panu ministrowi, jest związane z pierwszym. Jaka według pana ministra jest rola aktualnie młodych w polityce? Czy ona jest wystarczająca, czy ona powinna zostać zwiększona, zmniejszona?
Ona jest w tej chwili zdecydowanie zwiększona w ostatnim czasie i to zarówno w tym aspekcie, który przedstawiłem przed chwilą, jeżeli chodzi o dialog z młodymi, ale także o obecność młodych ludzi w różnych miejscach, w rządzie, w parlamencie, w życiu publicznym. Zdecydowanie w tej chwili już osoby urodzone w latach 90. pełnią różne funkcje w tych miejscach, które wspomniałem, także w przestrzeni samorządowej. Także to jest czas, kiedy młodzi ludzie mają możliwość takiego mocnego wejścia do życia publicznego. Również wspierane są inicjatywy oddolne, bo mamy teraz taki czas, kiedy najwięcej w historii środków państwowych, ale oczywiście nie tylko, w tym momencie mówię o państwowych, płynie do organizacji pozarządowych, do środowisk obywatelskich, do trzeciego sektora i tutaj także środowiska młodzieżowe bardzo intensywnie z tego korzystają, z całej masy tych nowych programów, takich jak Nowe FIO, program rozwoju organizacji obywatelskich, program wspierania organizacji harcerskich i skautowych, program wspierania międzynarodowych domów spotkań, to jest właśnie wymiana młodzieży, Polski Inkubator Rzemiosła dedykowany między innymi młodocianym pracownikom, program dla uniwersytetów ludowych, także to jest taki dialog międzypokoleniowy, więc tutaj bardzo wiele, Korpus Solidarności, program długoterminowego wolontariatu, bardzo wiele takich działań jest w tej chwili prowadzonych i także takie inicjatywy oddolne, obywatelskie, młodzieżowe uzyskują wsparcie.
To tutaj może jeszcze tylko doprecyzuję, czy według pana ministra właśnie rola aktualnie młodych jest wystarczająca w debacie publicznej, w sprawach polityki polskiej, czy jednak powinniśmy starać się, powinien rząd się starać, żeby jeszcze bardziej młodzi ludzie wpływali na aktualną sytuację w kraju?
No ja myślę, że zawsze można jeszcze poszerzać i jeszcze więcej może być tego miejsca młodych ludzi, ale oczywiście wiemy, że i tak w tej chwili jest to dużo, dużo mocniej obecne niżeli jeszcze kilka lat temu, także my cały czas staramy się poszerzać, cały czas są nowe przedsięwzięcia podejmowane i bardzo dobrze. Jeżeli są kolejne pomysły, to chętnie również zwracamy na to uwagę.
Dziękuję i kolejnym pytaniem, jakie chciałbym zadać, jest, jaka według pana ministra jest rola niezależnych mediów w Polsce aktualnie?
No to jest oczywiście w każdym kraju, w każdej demokracji rola bardzo istotna, związana z przekazywaniem informacji, związana z również funkcją kontrolną wobec różnych instytucji publicznych, zarówno polityków, rządu, ale także chociażby sędziów, także wobec instytucji biznesowych, prywatnych przedsiębiorców, takich ludzi, którzy mają wielkie fortuny i w związku z tym też wynikają ich wpływy i oczywiście jest to rola, która musi być zagwarantowana. My zresztą w tej chwili mamy dużo większy pluralizm, jeżeli chodzi o media, niż jeszcze kilka lat temu. Ja przypomnę, że około 10 lat temu myślę, że można, powiedzmy, tutaj jest trudno podać konkretną datę, bo tak naprawdę to się troszeczkę tam zmieniało w kilku aspektach, ale no, powiedzmy, że przed 2015 rokiem właściwie wszystkie media, poza dwoma wtedy jednak dosyć słabszymi od dzisiejszego momentu tygodnikami, były mediami, które miały jedną linię programową, lewicowo-liberalną, związaną z ówczesnym rządem i właściwie nie było żadnych dużych mediów, które by docierały z przekazem innym niż ten dominujący. W tej chwili się to znacząco zmieniło, w tej chwili mamy znacznie większy pluralizm w mediach, różnych mediach, zarówno tych elektronicznych, jak i tych papierowych, telewizjach, stacjach radiowych, portalach internetowych, także oczywiście jest to bardzo ważne, żeby właśnie taki pluralizm utrzymywać.
Uważa właśnie pan minister, że mamy wystarczająco obiektywnych mediów w Polsce, tygodników, telewizji, czy jednak jest ich nadal za mało i są jedynie media albo stricte prawicowe, albo stricte lewicowe?
No oczywiście jest bardzo ważne, żeby przełamywać tak zwane bańki informacyjne, żeby były media, które zapraszają, które są czytane <clears throat> przez ludzi o różnych poglądach. To jest oczywiście duża wartość, stąd też, żeby taki portal jak państwa medium uważam za bardzo cenny, istotny, tutaj szczególnie dla młodych ludzi, którzy korzystają z tego portalu i im więcej takich inicjatyw będzie, tym lepiej dla nas wszystkich.
Dziękuję bardzo. I ostatnim pytaniem, jakie chciałbym zadać panu ministrowi, to jest, który program w myPolitics wspomina pan minister najlepiej?
No ja byłem, z tego co pamiętam, w dwóch programach. Raz to był taki komentarz bieżący do wydarzeń politycznych z politykami różnych opcji. Drugi raz to było moje spotkanie z przedstawicielami organizacji młodzieżowych. Oba były jak najbardziej interesujące i oczywiście jestem do Państwa dyspozycji. Bardzo chętnie z Państwem się ponownie spotkam, szczególnie oczywiście z przedstawicielami środowisk młodzieżowych. To jest zawsze dobre doświadczenie. Na bardzo wysokim poziomie ta dyskusja była, więc miło wspominam.
To w imieniu myPolitics bardzo chciałem panu ministrowi podziękować za tak ciepłe słowa. No i zaprosić od razu na kolejne programy na kanale myPolitics pana ministra. Liczę, że pan minister będzie częstym gościem na naszym kanale. I ja bym chciał państwu i panu ministrowi bardzo podziękować za ten wywiad. To było wydanie urodzinowe programu myPolitics. Ja nazywam się Tymoteusz Romanowski, a moim i państwa gościem był pan minister Piotr Mazurek.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
Dziękuję, do widzenia.